Mój pierwszy mąż popełnił samobójstwo. Ja miałam 22 lata, jak zostałam wdową z dzieckiem. Później miałam 30 lat, jak wyszłam po raz drugi za mąż. W kwietniu wyszłam za mąż, a w maju wszedł mój syn z pierwszego małżeństwa właśnie do komunii. No pamiętam, szłam całą drogę i płakałam. Przyszłam do domu, mówię, że ten mąż mój się pyta, co się stało. Ja mówię, ksiądz mnie wyrzucił ze spowiedzi. Witam, mam na imię Ludwika, mam 73 lata, pochodzę z katolickiej rodziny. U mnie w domu nie było obowiązku chodzenia do kościoła. Każdy chodził, kiedy uważał to za stosowne, nie było przymusu. Z tym, że od 40 lat nie poszłam do spowiedzi, ponieważ w wieku 30 lat, jak miałam 30 lat, ksiądz nie dał mi rozgrzeszenia, jak syn mój szedł do pierwszej komunii, ponieważ byłam w związku z rozwodnikiem. Czułam się bardzo niezręcznie, bo ksiądz mnie wtedy wyrzucił z kościoła, to czułam się jak taka owca niepotrzebna, nawet odrzucona z tego kościoła. Wtedy jak poszłam do spowiedzi, te 40 to było, no tak, 42 lata. No to uważałam, że księdzu muszę powiedzieć, że ja wyszłam za rozwodnika, że jestem nie kościelny ślub, tylko cywilny, bo jestem z rozwodnikiem. Ale więcej nie poszłam, bo uważałam, że <clears throat> jeśli pójdę następnym razem, musiałabym kłamać. No to co to za spowiedź, prawda? I od tej pory nie poszłam do spowiedzi. Nigdy mi to wcześniej nie przeszkadzało, ale z wiekiem, kiedy zaczęłam być coraz starsza i jakieś problemy zdrowotne, więc zaczęłam się zastanawiać, co się ze mną stanie, jak umrę. No co będzie ze mną? Bo nie wiadomo, każdy dzień jest niewiadomą. Za godzinę może już nas nie być. Dopiero później, jak człowiek już tak z wiekiem, to myśli sobie, no tak, nie chodzę do spowiedzi, prawie nie chodzę do kościoła, co ze mną będzie po śmierci? W 2016 roku, gdzieś w sierpniu, poszłam do kościoła katolickiego, do kościoła i odbywała się, to było w południe, odbywała się msza i wszyscy poszli do komunii, a ja siedziałam w tej ławce jak taka Jak odrzucona owca do sobie. Mówię, czy wszyscy są tacy święci, nikt nie jest rozwodnikiem, wszyscy są tacy czyści, tylko ja jestem. No, czułam się fatalnie, bo wszyscy się na mnie patrzyli. I od tej powiedziałam, porniej, ty już nie pójdę do kościoła. Bo dla mnie to był naprawdę fałsz, to co tam zobaczyłam. Ale do kościoła cały czas chodziłam. I ostatnie lata, właściwie ostatni rok, 2016-17, chodząc do kościoła stwierdziłam, że to nie jest dla mnie, bo w tym kościele no nie czułam się dobrze, nie czułam, że w tym kościele jest Bóg, a cały czas szukałam tego Boga. U mnie w domu nie było Biblii, więc nie czytałam. Kiedy trafiłam na IPP i widziałam, jak pastor wymachuje Biblią, więc nawet się dziwiłam, że tak młody człowiek i tą Biblię ma cały czas przed sobą. Myślę, no, ja jestem już w tym wieku, że chyba najwyższy czas, żeby tą Biblię w końcu przeczytać. I zamówiłam sobie, dostałam we wrześniu i zaczęłam czytać. I wtedy pomyślałam, to są moje stracone lata w tym kościele katolickim. Więc przeczytałam. Pierwszy raz nie bardzo rozumiałam, co czytam, ale przeczytałam, zaczęłam czytać jeszcze raz powoli, ze zrozumieniem. Wtedy zrozumiałam, że pomimo to, że nie byłam tyle lat u spowiedzi, to mi to wcale nie było potrzebne. Niepotrzebnie to aż tak przeżywałam, bo wystarczyło się zwrócić do Boga, że Jezus daje każdemu szansę. Wystarczy otworzyć drzwi, bo Jezus puka do mojego serca. W ubiegłym roku, w 2017, na przełomie stycznia, lutego, już nie pamiętam dokładnie daty, zawołałam: Jezu, ratuj mnie. Proszę Cię, pomóż mi, Boże, bo ja już sobie sama nie mogę dać rady, bo nie wiem, czy dobrze robiłam, że nie chodziłam do tego kościoła na wszystkie te msze, że nie spowiadałam się, chociaż wiedziałam, że nie mogę. I wtedy poczułam taką ulgę. Poczułam, że Bóg mnie wyzwolił z tej mojej takiej niemocy, w jakiej ja byłam przez te kilkadziesiąt lat, że to mi taką dało jakąś taką swobodę, czułam taką radość, że ja tego Boga w końcu znalazłam, pomimo że przez tyle lat nic o nim nie wiedziałam, bo w Kościele katolickim raczej nie mówi się o Bogu, mówi się o wszystkich innych rzeczach, tylko nie I byłam bardzo wdzięczna, bo w tej chwili Jezus mnie na każdym kroku podtrzymuje. Nie pozwoli mi upaść. Tyle, co ja się w tej chwili modlę i w tyle, co ja rozmawiam o każdym swoim problemie, o każdej swojej sprawie z Bogiem, to ja wcześniej nigdy tego nie robiłam. A to daje naprawdę taką dużą, dużą ulgę. Odkąd poznałam Boga, to we mnie w ogóle wstąpiła taka radość. I ja tą radością chciałam się dzielić z innymi ludźmi, ale jakoś ludzie nie chcą słuchać o Bogu. Nie spotkałam jeszcze do tej pory, nawet w najbliższej rodzinie, żeby ktokolwiek ze mną chciał rozmawiać. Czytam codziennie Biblię, bo uważam, że to mi daje taką radość, że teraz to, co było kiedyś, było nieważne. Jak się zwróciłam do Jezusa i poprosiłam o zbawienie, żeby mi wybaczył moje grzechy, to jakoś nie bardzo wiedziałam, że to takie jest to proste. I jeszcze raz poprosiłam. I wiem, że Bóg mnie nie odrzucił, bo przecież to jest obiecane, że jeśli ktoś się zwróci osobiście, nie zostanie odrzucony. Także wiem, że jestem przyjęta jako dziecko Boże. Wiem, co mnie czeka po śmierci. Wiem, że na pewno nie pójdę do piekła, a tego się strasznie bałam. Dziękuję Bogu za każdy dzień, jaki mogłam przeżyć. Że po prostu no, ja nie wiedziałam, że to można, że to takie jest proste, zwrócić się do Boga, poprosić o zbawienie, poprosić, wyznać swoje grzechy. To jest zbyt proste, no bo tam trzeba iść do kościoła, w kościele do księdza i mówić mu na ucho te grzechy. A tutaj jest takie proste, że Bóg wysłucha i nie odrzuci. I to było takie piękne dla mnie. I naprawdę te wszystkie miesiące, no teraz będzie, no mówię, to był koniec stycznia, <clears throat> początek lutego. I te wszystkie miesiące od tego momentu, ja uważam, że no są piękne po prostu. Ja to czuję wewnętrznie, że to inaczej się to życie toczy jak przedtem. Mimo, że mam jakieś problemy, czy takie, czy jak nawet mam, to mówię, Boże, Ty wiesz najlepiej, jak to trzeba rozwiązać i Ty mi pomożesz. Ja wierzę, że mnie nie zostawisz. Nigdy nie podejmuję od razu decyzji, tylko czekam, że może, że Bóg mi podpowie, jak to zrobić. W tej chwili mam <clears throat> wspaniały kontakt z innymi braćmi, siostrami w kościele, z którymi się spotykam co tydzień.
I takich kontaktów poprzednio z katolikami nie miałam. W tej chwili to są takie naprawdę serdeczne kontakty w grupie, w której się właśnie znajduję, w kościele. Rozmawiamy cały czas o Bogu i to jest wspaniałe. Mogę na tych ludzi w każdym momencie liczyć. Pomagają mi w różnych trudnych sytuacjach. Modlą się za mnie. I przebywanie z ludźmi, którzy tak samo myślą i którzy wierzą i wiedzą, że to jest najważniejsze, nie jakieś ludzkie sprawy, nie jakieś tam, czy ktoś ze sąsiadów, czy ze znajomych źle popatrzy, czy źle pomyśli, bo ty mówisz o Bogu. A co mnie to obchodzi? Ja właśnie mówię o Bogu, bo mnie to interesuje, mnie to raduje, to jest dla mnie radość życia, prawda? Uważam, że to jest najważniejsze. Wszystkie tam jakieś materialne sprawy to są doczesne. To złoto zardzewieje, czy mole zjedzą, prawda? A zbawienia już nikt nie ukradnie. Bóg daje raz na zawsze, raz i koniec. I to jest właśnie ta radość. Ja w Holandii pokończyłam tam i taki, i taki kurs. I te choroby, to chyba to było celowo, że po to, żebym się nie wrzuciła w wir pracy, tylko żebym szukała Boga. Ja nawet na początek umiałam, jak skończyłam jeden kurs, później drugi i tak tu choroba, tu znowu choroba. I tak sobie myślę, Boże, dlaczego mnie tak karzesz? Ale teraz sobie wiem, to nie była kara. To po prostu Bóg mi pokazywał drogę. Nie, nie tędy droga. Ty musisz iść w innym kierunku, nie do pracy, nie, bo to jest tutaj na kilka lat, a tam jest wieczność. W tej chwili nie żałuję, że na przykład nie rzuciłam się w wir tej pracy, co miałam ochotę robić, co mi się to podobało. Jakbym się w kosmetyce wrzuciła do pracy, to ja bym Boga nie szukała, bo by mnie praca zainspirowała, bo to mi się podobało. A niestety nie poszłam, nie zaczęłam tej pracy, bo Bóg mnie pokierował inaczej. Nie praca, a szukanie Boga. No i w końcu znalazłam. I to jest największa radość właśnie. I prosiłam Boga o szczęśliwą operację, no, żeby Bóg mnie miał w swojej opiece. To jak mój syn przyszedł, to mówi, mamo, ty lepiej wyglądałaś po tej operacji, jak przed operacją. Ja mówię, no widzisz, Bóg zadziałał. Że taka radość była. Mówi, ty miałaś taką radość w oczach. Młodym ludziom bym radziła, żeby jednak jak najszybciej się zwrócili do Boga. Nie ma co czekać, bo takie właśnie czekacie, nie taka niepewność, to jest bardzo trudne. Radość przychodzi wtedy, kiedy się człowiek zwraca do Boga i jest ta pewność, że przez cały czas Bóg nade mną czuwa. Że każdy problem, jaki mam, mogę się zwrócić do Boga.
I to jest piękne. Dlatego każdemu młodemu człowiekowi radziłabym, żeby zrobił to jak najszybciej, nie czekał. Ja czekałam tyle lat.